Cały czas się staram patrzeć na to, jak wygląda ten kształt czachy i później do tego dopasowywać kształt, który tworzę. Jest coś takiego jak rama wewnętrzna i rama zewnętrzna, czyli rama wewnętrzna to jest to, co klient ma, że tak powiem, jak ta czaszka jest ukształtowana i załóżmy, ona może być kwadratem, a rama zewnętrzna to jest to, co my nakładamy na tą głowę i załóżmy, my stworzymy sobie na tym koło. Ja zawsze się na szkoleniach na przykład frustrowałem, bo ktoś mówił, dobrze, musicie zwrócić uwagę, załóżmy, na jakiś tam wyrostek tutaj za uchem, jako taką kość, nie? No dobra, no ale zwracam uwagę, no i co teraz? Ważne jest właśnie to, żeby zrozumieć, czego ty szukasz, patrząc, nie? To jest ważniejsze niż to, że ty sam po prostu zwrócisz na to uwagę. Mamy szukać miejsc, w których głowa zaczyna się nam zaokrąglać, albo ten kształt robi się bardziej kwadratowy lub trójkątny. I tego właśnie mamy szukać i na tej podstawie później będziemy tworzyć kształt fryzury.